Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj mikrobus kempingowy Volkswagena wjeżdża na kanał. Zestaw, o którym było głośno, że troszeczkę ma zachwiane proporcje, że troszeczkę wygląda mech, ale ogólnie i tak ludzie mówią, kurczę, ale fajny ten Volkswagen. No i stwierdziłem, że trzeba mu się przyjrzeć i wam go zaprezentować. 730 zł bez grosza to cena katalogowa, a w środku znajdziemy 2207 elementów, myślałem, że 2201, a pudełko jest naprawdę duże, wygląda tak. No i oczywiście mamy ten taki elegancki design z serii 18+, dawniej zwanej serią Creator Expert. No a tutaj mamy pokazane wszystkie funkcje ruchowe, no bo jak 18+ to raczej nie zabawowe, no kto ma więcej niż 18 lat się będzie bawił, oczywiście z kolekcjonerem i kupuje klocki po to, żeby sobie stały na półce i zdobiły jego dom. A tak całkiem na serio, oczywiście jestem ciekawy, bo mamy tutaj też taki niestandardowy materiał, który jest taki troszeczkę jakby welurowy, więc też będę chciał mu się przyjrzeć. No i troszeczkę będę składał, bo zakładam, że ten zestaw to tak mniej więcej 3 godziny składania, więc cóż, najpierw idziemy na stół, otworzymy pudło, a potem po 3 godzinach budowania w moim przypadku, a w waszym przypadku raptem po jakiejś sekundzie, może dwóch, zobaczycie gotową konstrukcję. Wielkie pudło, czarne niczym moje serce. No a co w środku? No oczywiście widzicie co w środku. Bardzo ładnie te grafiki wyglądają, kiedy one są właśnie takie wyeksponowane modele, a w tle mamy taką właśnie czerń, która czasem gdzieś tam jest przebita innymi kolorami. Oczywiście informacja, że jest to oficjalny produkt na licencji Volkswagena. No a z tyłu właśnie tak. I jeśli chodzi o naklejki, ja wiem, że nie będę na pewno ozdabiał tego samochodu naklejkami, bo mi się to nie podoba po prostu. Jeśli chodzi o wnętrze, ono rzeczywiście wygląda fajnie. Mamy tutaj kuchnię, mamy jakąś rozkładaną kanapę, mamy tutaj możliwość dźwigania tego tyłu, mamy też możliwość przesuwania bocznych drzwi, mamy też możliwość oczywiście pochowania tam gdzieś krzeseł, mamy też możliwość schowania deski, no i w środku mamy też oczywiście ten dźwigany dach, znaczy w środku, no w sumie dźwigany dach po prostu mamy. No, także wygląda to spoko. Co do wymiarów, 35 cm długości, 15 cm wysokości, a ja już nacinam plomby, żebyśmy mogli zajrzeć do środka. No i oczywiście wysypię to wszystko, jak właśnie sobie nie rozwalę tła. I tutaj w ogóle bardzo dużo piaskowych klocków jest na tych grafikach. Worków naprawdę całe mnóstwo, na pewno kilkanaście, bo już widzę jedenastkę. Tutaj oddzielny worek z oponami i szybą. Opon jest 5, bo oczywiście mamy to koło zapasowe z przodu.
Przeogromna, przeokrutnie tłusta wręcz instrukcja, naprawdę gruba. Ja przez wygodę będę na pewno składał to z instrukcji cyfrowej, bo zaginanie takich grubych instrukcji potem powoduje, że te kartki odpadają, przekładają się i tak dalej. No, a tutaj możecie zobaczyć te wszystkie kolorowe naklejki, takie trochę w klimacie Lego Dots. No, ja nie jestem ich fanem, więc jak mówiłem wcześniej, na pewno nie będę ozdabiał samochodu naklejkami tymi, to oczywiście przykleję. No to idę budować, bo na pewno myślę, że 3 godziny jak nic to przede mną czeka, żeby to zbudować. A zaraz z powrotem wjeżdżam tutaj Volkswagenem i będziemy go oglądać. No to chyba możemy wybrać się w podróż, chociaż przyznam, że były takie momenty, kiedy miałem ochotę wyrzucić ten samochód przez okno, dlatego że łączenie w paru miejscach było takie, że naciskając coś u góry, przesuwała się ta siła na dół i klocki wręcz rozbryzgiwały się na wszystkie strony. Szczególnie miało to miejsce przy łączeniu przodu i tyłu. Jeśli chodzi o pozostałe elementy, było w porządku, ale myślę, że to, co Was może zainteresować, to eksplorowanie wnętrz przede wszystkim, ale zanim to zrobimy, pokażę Wam też dodatki, które tutaj się znalazły, no bo jak wiecie, nie ma tutaj minifigurek, ale mamy na przykład taką deskę, która ma jedną wadę, <laughs> mianowicie nie możemy jej tutaj nigdzie schować w taki sposób, żeby ona miała właśnie taki docelowy swój schowek właśnie na tę deskę. Ale za to schowek znalazł się tutaj na krzesła i możemy sobie je wyjąć i oczywiście rozłożyć. Jeśli chodzi o rozkładanie krzeseł, to wygląda to w ten sposób, że tutaj dźwigamy sobie siedzisko, mamy nóżki, no i krzesła jak malowane to może nie, ale są z klocków, więc tak to się prezentuje. Naprawdę myślę, że przyzwoite konstrukcje. Myślę, że też wygląda to naprawdę ok, więc też umiejscowienie ich tutaj, szkoda, że to jeszcze nie jest w jakiś sposób przykrywane, no ale cóż, krzesła wędrują na bok, a ja pokażę Wam konstrukcję z zewnątrz, potem będziemy zaglądać do środka. No i cóż, jeśli chodzi o samą konstrukcję, mam wrażenie, że ona jest nieco toporna, bo ta skala troszeczkę jest może za mała na ten model, ale to może tylko takie moje gdybanie. Wy możecie uważać, że jest naprawdę idealna. No i tak, możemy sobie oczywiście za pomocą tego koła pokręcić przednią osią i wygląda to w ten sposób. Nie trzeba oczywiście otwierać drzwi, nie trzeba ruszać kierownicą, możemy sobie właśnie za pomocą tego koła zapasowego ruszać i zwróćcie też uwagę na bardzo fajne felgi z logo Volkswagena. Tutaj też mamy tablice rejestracyjne, które możemy wymieniać i zaraz Wam pokażę na jakie. A dokładnie takie, z napisem California z przodu i z tyłu, bo oczywiście tablice tutaj i tutaj się znajdują. Trochę też razi w oczy ta szpara za światłem, bo mimo wszystko nie zostało to jakoś tak idealnie domknięte, a szkoda, można było to jakoś rozwiązać. No i też jeśli chodzi o to, jak samochód wygląda od boku, no to prezentuje się w ten sposób. Jeśli chodzi o wygląd tej strony, to tamtej różnice są niewielkie. Tutaj mamy jeden tile z naklejką, który oczywiście Ma imitować bak. No i tutaj mamy też odsuwane drzwi. Ale nie odsuwamy ich w ten sposób, tylko tutaj mamy taki guziczek, naciskamy, drzwi lekko odskoczą, o ile nam nie odskoczy nic innego i sobie oczywiście możemy je odsunąć, otworzyć, zajrzeć do środka, ale zaglądać będziemy za chwilę. Dobra, zamknę sobie to z powrotem. No i właśnie tu są takie rzeczy, które na wcisk wchodzą i to niestety jest wada. Od tyłu prezentuje się to w ten sposób i tutaj też jeśli chcemy coś pootwierać, gdzieś pozaglądać, no to cyk, dźwigamy sobie ten element i możemy zobaczyć kanapę od tyłu, która też jest rozkładana i też będziemy zaraz się jej przyglądać. Możemy sobie jeszcze dźwignąć ten element, ale to teraz, żebym nie popsuł, dźwiga się to w ten sposób i możemy sobie tutaj zajrzeć do silnika. Co prawda nic tam się nie rusza, nic nie pracuje, też szkoda. I żeby dopełnić formalności, właśnie widzę, że chyba odpadł nam fragment przedniego zderzaka. To z tej strony prezentuje się to w ten sposób. Tutaj mamy kubek, taki normalny mini figurkowy. No nie ta skala, ale cóż, niech będzie. Powiedzmy, że to jest filiżanka na espresso. No to teraz pora pooglądać pozostałe elementy. Jednak jeszcze nie powędrujemy do środka, bo teraz pokażę Wam, jak dźwigany jest dach. Tadam! Koniec pokazu. Mamy tutaj taki materiał, który jest jakby lekko flokowany, on od spodu wygląda dokładnie tak jak materiały, które znamy, choćby na przykład z błon na skrzydłach smoków, a tutaj mamy taki mięciutki, delikatny materiał. Czy to wywołuje jakiś efekt wow? No niekoniecznie. Z drugiej strony też w momencie, kiedy to dociskamy, trzeba pamiętać, żeby oczywiście materiał skierować do środka, to też to spasowanie nie jest takie idealne. To jest oczywiście na jednej sprężynie. No i jak widzicie, ja naciskam i delikatnie gdzieś z jednej, z drugiej strony ten dach się rusza. Tego spasowania właśnie idealnego nie ma. Może gdyby to było zrobione w taki sposób, że zastosowano by jakąś dźwignię, która by to dźwigała. Następnie tutaj powiedzmy na czterech studach gdzieś na brzegach by się to trzymało. Byłoby to pewnie lepiej rozwiązane, ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Zajrzyjmy więc do środka. A żeby do tego środka zajrzeć, należy zdemontować dach i jego demontaż jest o tyle problematyczny, że w momencie, kiedy dotykamy tyłu, to lubi się tutaj nam coś zapaść, bo możecie zobaczyć, że ta konstrukcja jest lekko delikatna. Cały czas trzeba to dociskać i poprawiać. Dach wsuwamy po prostu tutaj i na tych kulkach mocujemy sobie po prostu zaczepy, które znalazły się w tym miejscu. No ale mieliśmy porozmawiać o wyposażeniu. I co w środku się znalazło? Po pierwsze, tutaj mamy zlew, tutaj znajdziemy też najpewniej czajnik, który stoi sobie na jednym z dwóch palników. Możemy oczywiście udawać, że regulujemy pokrętłami te palniki. Tutaj też znalazł się taki blat, który możemy sobie dźwignąć i myślę, że akurat ten blat jest całkiem sensownie skonstruowany, a z tyłu mamy kanapę, którą oczywiście możemy sobie też rozłożyć, bo kanapa jest rozkładana w ten sposób i dzięki temu możemy sobie oczywiście stworzyć łóżko i tam z tyłu wygodnie się położyć. Ona też jest przesuwana w różne strony, ale tak wygląda standardowo. Ja też zejdę nieco niżej, żeby pokazać Wam lodówkę, bo jest naprawdę konkretnie wypełniona.
Ale szafki są dwie, więc lodówka to jedna z nich, a czymże jest ta druga? Ano, w tym miejscu możemy sobie zobaczyć, jak znajduje się pod tym blatem butla z gazem, która oczywiście zasila palniki, a z drugiej strony jest właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, lodówka i w lodówce znalazły się jakieś napoje, znalazł się banan, znalazł się też chyba sok pomarańczowy, tak to wygląda. No i to właściwie tyle, jeśli chodzi o eksplorowanie tego miejsca. Tutaj oczywiście podłoga jest wyłożona tajlami, więc jest gładko. No i pod tym kątem akurat to wnętrze wygląda całkiem sympatycznie. Możemy jeszcze zajrzeć do przodu, no ale tutaj właściwie za wiele się nie dzieje. Znajdziemy dwa fotele dla kierowcy, dla pasażera. One w ogóle się nie ruszają i też są takie troszeczkę nieco przeskalowane, bo jak weźmiecie pod uwagę wielkość kierownicy, to ona naprawdę jest ogromna w stosunku do foteli. Też wezmę sobie tutaj może jakąś minifigurkę, tylko patrzę, co mam pod ręką. Ok, niech będzie taka figurka, posadzimy ją i zobaczcie, jak ona wygląda. Oczywiście jak liliput, ale mimo wszystko ten fotel nie jest jakoś zbyt za duży, a kierownica wydaje się być naprawdę ogromna. Mamy tam też drążek do zmiany biegów i to właściwie tyle, więc tutaj jakoś tak troszeczkę ubogo jest i można było jeszcze wykończyć nieco inaczej te drzwi od wewnątrz, bo jest naprawdę dość pusto. No ale cóż, zawsze gdzieś trzeba przyciąć na ilości klocków i akurat trafiło na to miejsce. Jeśli ktoś chciałby mi sprawić prezent i dałby mi do wyboru jeden duży model samochodu od LEGO, to na pewno nie wybrałbym tego samochodu. Raczej myślę, że pomyślałbym o choćby Mustangu, czy nawet o tym samochodzie Jamesa Bonda, bo ten Aston Martin był spoko, może gdyby miał nieco inny kolor, ale trzeba było oczywiście odwzorować filmową kolorystykę. No i cóż, mamy tutaj, myślę, model, który będzie pewnie stał na półce, będzie trochę zbierał kurz i to wszystko. Ma jakieś sensowne funkcje, ale nie porwał mnie jakoś tak przekosmicznie. Wiecie, czasem jest tak, że składacie jakiś zestaw i on po prostu staje się taką waszą miłością od pierwszego wejrzenia. Tutaj tego nie było. Tutaj też pojawiały się nerwy i takie dość negatywne emocje przy łączeniu niektórych elementów, bo naprawdę niektóre rzeczy trzymały się na ślinę i słowo honoru i to nie jest, myślę, zbyt dobra rzecz w takich zestawach, które oczywiście trafiają już do sprzedaży, więc jest to zestaw, który jest ok i myślę, że to będzie najlepsze podsumowanie w tej recenzji. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć!